Gala KSW 66 na Zachodnim Pomorzu, tutaj w Szczecinie, w Netto Arenie. Ciągle, ciągle dopisuje kolejne walki już do historii, a jedną z nich jest ta, gdzie Robert Maciejowski, no myślę, że postawił godne warunki, ale jednak zwycięskiemu Krystianowi Kaszubowskiemu. Gratulacje.
Dziękuję bardzo, witam wszystkich. Tak, udało się wygrać walkę jednogłośnie na punkty. W pierwszej rundzie w próbie obalenia coś mi strzeliło w biodrze. Promieniuje to do kolana, więc podejrzewam, że może być naciągnięty albo zerwany jakiś tam jakiś mięsień. Dlatego też nie mogłem w pełnej tak jakby dyspozycji poruszać się na nogach. Dlatego próbowałem jak najwięcej obalać, wiedziałem, że te obalenia wychodzą. Udało się obalać, kontrolować i dzięki Bogu wygrałem. Z rundy na rundy coraz bardziej to udo bolało, mówiłem do trenera, że boli, a trener mówi, nie, nie boli, nie boli, skup się, skup się na walce. Jeszcze jedna runda, jeszcze dwie rundy, dasz radę i udało się.
No, czyli tutaj trenera Jakubka, on myślę, że ma swoje sposoby, żeby zmotywować ciebie i było to skuteczne.
Tak, dokładnie.
Ale powiedz mi, jeżeli chodzi właśnie o Roberta, no musisz przyznać, że szapoba, jeśli chodzi o jego dyspozycję, tym bardziej, że wziął walkę naprawdę na zaledwie paręnaście godzin przed galą.
Tak, wiedziałem, że 3 tygodnie temu stoczył zawodowy pojedynek w kickboxingu, który wygrał. Jest mańkutem, wiedziałem, że ta stójka będzie naprawdę mocna u niego, bardzo mocno bije. Słyszałem to od różnych ludzi. Wiem, że za tydzień miał zaplanowaną walkę na Fenie. Na szczęście wybrał ten kontrakt dla KSW. Mieliśmy możliwość zawalczyć, także wiedziałem, że będzie tam w sztosie, może nie w mega dobrej formie, ale wiedziałem, że będzie w sztosie. Tego też na tą stójkę troszkę używałem. Uważałem, szczególnie na tą lewą rękę.
Ostatnio ode mnie, słuchaj, ty już zwycięstw trochę tutaj w KSW masz. No i co teraz? Jakie plany na przyszłość? Zaczęło się 2022 rok. Ja wiem, że tutaj bioderko będzie do naprawy, ale jakie masz spojrzenie na przyszłość?
No, prawdopodobnie od lutego idę do służby wojskowej jako marynarz, więc tam w pierwsze pół roku jest takie obeznanie tak jakby z okrętem i przez te pół roku mogę mieć trochę mniejsze możliwość z treningami. Później wiem, że jednostka daje możliwość treningów, więc nie wiem, czy nie będzie tutaj chwilowej przerwy. Powiedzmy, że wrócę w nowym roku. Chyba że wszystko będzie, pójdą mi na rękę, będę mógł trenować, to wtedy na pewno wrócę szybciej.
Widzicie, moi drodzy Państwo, to nie jest tylko tak, że to są wojownicy, mają swoje rzeczy, mają swoje życie poza tym wszystkim i trzeba to jakoś ładnie połączyć. Dlatego życzymy Ci w takim razie, Krystianie, szerokich wód, mało sztormów i żebyś wrócił do nas jak najszybciej.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję, piąteczka.
It's all over. It's a knockout. Oh, Stosic delivers a big right hand there. An absolute demolition. Heavy hands here now. And the referee stepped in. It's all over. Phil De Fries has retained the crown. But that's a big right hook and he's been hit. It's a knockout! Oh, it's a big right hand. It's all over. It's a knockout!
KSW 67 live only on Viaplay.